A to proszę pani, ale...
Całować to jest co innego, a mieć stosunek to jest co innego.
Czyli nie wolno, tak?
No oczywiście, ale ty widziałeś, znasz tą dziewczynę?
Znam, znam, znam.
Długo już znasz?
No, jakieś 2 tygodnie.
To co to jest 2 tygodnie? A u rodziców jej byłeś?
Nie.
No to trzeba rodziców poznać. Tak, słucham, telefon zaufania.
Dzień dobry.
Tak, dzień dobry.
Bo wie pani, bo ja szukam pomocy.
Halo. Proszę?
Szukam pomocy.
Jakiej? Jakiej pomocy?
No wie pani, no nie wiem, jakiegoś kolegi bym chciał mieć, nie, bo nie mam nikogo, no nie mam nikogo.
To zależy. A do której klasy ty chodzisz?
Do pierwszej gimnazjum.
A gdzie?
W Warszawie, proszę pani.
O, choroba.
Bo wie pani, bo moi rodzice mnie chyba nie kochają.
Co?
Chyba moi rodzice mnie nie kochają.
A skąd ty wiesz, że cię nie kochają?
Proszę pani, bo oni są dziwni, proszę pani, moja rodzina cała jest dziwna.
Że co? Jeszcze raz.
Moja rodzina jest dziwna, no.
To znaczy, a jak ty masz na imię? Jak ty masz na imię?
Amadeusz.
Co?
Amadeusz.
Amadeusz.
Wie pani, było tak, że mój tata poznał moją mamę w psychiatryku na stażu.
No.
I oni, nie wiem, oni chyba są nienormalni, bo wie pani, na przykład moja mama na ślubie zamiast welonu miała koc. I proszę pani, i mu...
Co miała zamiast welonu?
Taki jakiś, proszę pani, jakiś dziwny, to jak koc wyglądało, ja nie wiem, to nie był welon, proszę pani, to nie był welon, to nie wiem.
No dobrze, no ale do tej pory normalnie żyłeś i rodzice byli dobrzy dla ciebie?
To nie, proszę pani, bo na przykład ojciec mnie wozi do szkoły na dzikiej świnie, on mówi, że to koń jest, proszę pani, no nikt do szkoły na koniu nie jeździ, tylko ja, proszę pani, jakąś bryczką, bo on nagle sobie wymyślił, proszę pani, że on jest rolnik, kurwa wielki i zboża będzie robił i ma konia, no. I nie jeździ samochodem, tylko na koniu wszędzie jeździ. Wie pani, jaka wiocha?
A mieszkasz z nimi, z rodzicami?
No mieszkam z rodzicami, proszę pani, jeszcze z bratem i siostrą, ale brat mnie też nie kocha.
Aha, to ty masz jeszcze siostrę, tak?
Proszę?
Masz siostrę?
I brata.
O, a oni są młodsi od ciebie czy starsi?
O, brat jest starszy o rok, a siostra jest młodsza o 2 lata.
Aha, aha.
I proszę pani, ale brat też mnie nie kocha. On mi mówi, że mnie wylosowali z Kinder Niespodzianki, jest mi przykro.
A ty, Amadeusz, masz czym pisać i na czym pisać?
No mam rękę.
Co?
Mam rękę od pisania.
No dobrze, ale ja chciałam ci podyktować telefon pani, która w Warszawie jest lekarzem. I mógłbyś sobie z nią porozmawiać.
Ale mi głupio, proszę pani, chodzić do lekarza, tam wiocha.
Ale nie, to do niej byś nie poszedł do przychodni, tylko to jest moja znajoma.
Ale co mam jej powiedzieć, proszę pani?
Co?
Proszę pani, co mam jej powiedzieć, że brat mnie wyzywa, że mówi, że jak byłem mały, to mama mnie w reklamówce nosiła do przedszkola, to mu mam powiedzieć. Albo co mam mu powiedzieć, że jak mama mnie uczyła pływać, to jednak mnie nauczyła, bo udało mi się wydostać z worka, no to proszę pani, no co ja mam powiedzieć?
No masz powiedzieć, no tak.
Moje życie nie ma sensu.
No to musisz powiedzieć, co do mnie mówisz. To, co do mnie mówisz, masz powiedzieć i ona ciebie zrozumie, bo ona też w telefonie zaufania pracuje.
Proszę pani, tylko że nie wiem, czy mi tata pozwoli, bo wie pani, ja miałem średnią 2,5 i tata mi powiedział, że jak w tym roku się nie zacznę uczyć, to mnie zakopie w ogródku koło siostry. Bo ona też się nie uczy. Jest mi smutno.
A ty chodzisz do kościoła?
Chodzę do kościoła.
No a byłeś u proboszcza, czy nie?
Ja, proszę pani, ministrantem byłem.
No to no i co?
No ale nie, ale tata mi zabronił chodzić.
No to idź jeszcze raz do księdza i powiedz jej. Mhm.
Chodziłem, ja byłem ministrantem, chrzest miałem, miałem komunię, a na bierzmowanie mi nie pozwolą iść.
Amadeusz, ale ja cię proszę, zadzwonisz do tej pani Teresy, do tej mojej znajomej i ona tobie pomoże.
Ale co, to jakaś Teresa z Kalkuty czy z Warszawy?
Ona mieszka w Warszawie, rozumiesz?
No, tylko że mnie znajdzie i mnie będzie biła z tatą. Jestem normalny kroję chleb widelcem.
Nie będzie cię myliła z tatą, bo się z nią umówisz na jakiejś tam ulicy i że ty się z nią...
No i mnie porwie!
Co?
I mnie porwie. Ja nie ufam.
Ona ciebie nie porwie, to jest pani, która chodzi o lasce, już starsza jest.
No ale...
Ona ciebie...
No, proszę pani, ja na przykład chcę pani powiedzieć, że ja nie jestem złym synem, bo ja na przykład potrafię gotować. Raz zrobiłem...
No ja wiem, że ty jesteś dobrym człowiekiem.
Na przykład, proszę pani, raz zrobiłem sernik z serem z Podlaski i był bardzo dobry, naprawdę ten serniczek. Mniam!
No widzisz, no to wspaniale.
No.
No ale to idź do księdza proboszcza, jak nie chcesz do tej pani.
No ale co ja mam mu powiedzieć? Ojciec go pobił prawie.
No to jest, idź powiedz, że takie masz problemy, że może ci ksiądz proboszcz pomoże.
Proszę pani, ale ja nie wiem, ale co ja mam powiedzieć, że moi rodzice są chorzy? Że stara prasuje ojcu koszulę czajnikiem? No proszę pani.
No musisz powiedzieć tak.
Proszę pani, raz chciałem pojechać na spływ z kolegami, to tata mi zakazał pojechać i powiedział, że... Bo jak się z nim pokłóciłem, to mi powiedział, że mogę sobie po rynnie pozjeżdżać. No i tak to się skończyło.
No to no już jesteś na tyle dorosły, że możesz opuścić rodziców.
No ja mam 14 lat, proszę pani, i mnie nikt nie kocha, bo raz jak chciałem iść na zjeżdżalnię, to tata mi powiedział, że nie pójdzie ze mną i że za jego czasów to się na gównie ślizgał i że ja mam też tak zrobić.
Jak to ciebie nikt nie kocha? No dobrze, ale Amadeusz, posłuchaj mi, skarbie. Bóg cię kocha. Ja będę się modliła za ciebie.
No Bóg mnie kocha, proszę pani, ale mnie ojciec bije, matka nie szanuje, brat jest chory, siostra, proszę pani, się chciała opalić, to wsadziła głowę do piekarnika i się opalała.
Dlatego musisz pójść do proboszcza i powiedzieć to wszystko.
No ale co ja mam mu powiedzieć?
To, co do mnie mówisz.
Ale on powie, że nie chce ze mną gadać, bo mój ojciec prawie mu, proszę pani, bębkę porysował, jak się bili.
O Matko Boża.
Bo na chrzcie, proszę pani, od cioci syna, od mojej cioci, którą bardzo lubię, proszę pani, na chrzcie się pokłócili o to, że mój stary mu dał 50 zł i ten, on tak dziwnie popatrzył, on powiedział, że nie ma więcej, się tam pokłócili, prawie, że pani mu szyby w BMW powypijał, proszę pani. Ja nie wiem, jakbyśmy to spłacili, proszę pani, no nie wiem, chyba bym musiał na rogu Korfantego z Aleją Armii Polskiego, proszę pani, stanąć i zarobić. Nie wiem, nie rozumiem. Muszę grzyby zbierać.
Ale Adam Amadeusz, posłuchaj. Przecież ty nie musisz mieszkać teraz z rodzicami, już jesteś dużym dzieckiem, skoro oni tak postępują względem ciebie, no to możesz...
Ale ja mam 14 lat, proszę pani, nie mam gdzie pracować, ja nie chcę być prostytutką.
No wiem. A ty skończyłeś już pierwszą gimnazjum, czy teraz idziesz do pierwszej gimnazjum?
Nie, proszę pani, kibluję w piątej podstawowej.
Ty jesteś w piątej klasie podstawówki?
No, bo kibluję, proszę pani, bo mnie biją w szkole i nie chodzę.
A Amadeusz, a gdzie ty mieszkasz? Na jakiej ulicy ty mieszkasz?
No nie powiem pani, bo pani przyjedzie i mnie porwie, no.
No ja nie porwę ciebie z Wrocławia, nie przyjadę do ciebie, no. Gdzie cię porwę?
Ja pani nie ufam.
Proszę?
Ja pani nie ufam, że pani ja zawsze chciałem być raperem.
Kto?
Ja chciałem być raperem zawsze.
No musisz komuś zaufać.
Dobrze pani, ja ufam, firma JP, serdeczne JP, tylko firmie ufam, bo to są dobre mordy z ulicy.
No ale dlaczego ty nie chodzisz do szkoły?
A bo tam, proszę pani, nie słuchają firmy, tylko bonus RPK, z dudkiem RPK, a ja z nimi nie będę chodził.
Mhm. Mhm. No bo widzisz, w Warszawie są szkoły, które prowadzą zakonnicy, księża prowadzą i można, że do takiej szkoły chodzić.
Teraz tata mnie nie puści, bo tata mówi, że ksiądz gwałci dzieci w konfesjonale i ja mu nie ufam.
Bzdura.
No wie pani, to musisz pani z nim porozmawiać, ale to proszę pani, tak jak mówiłem, stary mi wbił motykę w plecy i kazał iść na słońce, więc to proszę pani nie ma sensu z nim rozmawiać.
No ale w szkole, to jakbyś poszedł do pedagog, to ona by ci znalazła taką inną możliwość.
No tak, by mnie zamknęli w Toruniu, czy tam, nie wiem, gdzieś w Radiu Maria, ja tam nie idę. Pierdolę, nie idę, proszę pani, nie idę, nie idę, nie idę, nie idę! Nie idę.
Mhm. No będę się modliła.
Ja nie jestem psychiczny, proszę pani, niech się pani nie śmieje ze mnie. Ja mam problemy czasami sobie, proszę pani, potnę rękę, ale proszę się nie śmiać. Nie wiem, czy pani to rozumie, nie wiem, nie wiem.
No ale Amadeusz, żeby tobie pomóc, to trzeba się z tobą spotkać, trzeba z tobą porozmawiać, bo tak przez telefon to trudno ci pomóc.
A co to pani do mnie przyjedzie? Na herbatkę, tu herbatkę, tu jakąś kawkę, tu jakieś ciasteczko, tu jakiś serniczek z serem z Podlaski. Ja nie rozumiem, nie rozumiem. O co pani chodzi? Nie rozumiem! <laughs> Nie rozumiem! Aż mi się okulary porysowały. Tak przyjebałem głową.
A po czym rysowałeś głową?
Głową przyjebałem w stół, proszę pani, bo już mnie wszystko boli, już jestem zdenerwowany. Wie pani, takie życie w rapie, całe życie na papie, jak to się mówi.
A twoja siostra jak ma na imię?
Ola.
Ola, a brat?
A brat Krzysiu.
Aha, brat.
Wie pani, moja siostra Ola poszła kiedyś w dresie do kościoła i to, proszę pani, mnie zdenerwowało i jej gonga wyjebałem. A ja nie jestem agresywny.
No ale co szkodzi, że ona poszła w dresie?
Proszę pani, to jest, proszę pani, brak kultury dla ludzi ulicy Erychu, proszę pani, SLU.
Pani, bo już Rysiu powiedział w disie na parias, że ma, proszę pani, za przeproszeniem wyjebane na molesterów i takich leszków, więc pani, proszę pani, i RPK, proszę pani, to też musi się popatrzeć tam, bo odchady trzeba się nauczyć składać.
No dobrze,
Rysiu powiedział, że jest PZ, jest Hada, jest paru innych, uczcie od nich się składać, tak powiedział. Ja, proszę pani, słucham, mam tutaj magnetofon taki na winylowe płyty ukradłem i sobie słucham, proszę pani, prawilnych rapsów.
aha, a tato pracuje czy nie pracuje?
Tato, proszę pani, to chodzi i cement z budowy kradnie. I węgiel czasami. Na pociągi chodzi.
A mama pracuje?
Mama czasami pracuje.
No a gotuje wam obiady?
No, proszę pani, to już jest różnie. Raz muszę, proszę pani, w parku coś tam wyżebrać, raz jest obiad, raz się, proszę pani, z łabędziami się o chleb ścigam. Różne, różne sytuacje są u nas, proszę pani, w domu.
A ty chodzisz do szkoły przy jakiej ulicy w Warszawie?
Proszę pani, nie powiem pani, bo pani przyjedzie i mnie jeszcze namierzy, ja tam nie chcę mówić.
Ja nie przyjadę, no ja nie mam kiedy do ciebie przyjechać tutaj. A skąd ty masz nasz numer telefonu?
Ze strony internetowej telefonzaufania.org.pl.
No pięknie, bardzo dobrze. To teraz wejdź do komputera i jest tam taka strona
Nie mam komputera, proszę pani. To taki numer, to już sobie, proszę pani, na lekcji informatyki, proszę sobie zapisałem dzisiaj.
No bardzo ładnie. No dobrze, no pięknie, to jesteś mądry człowiek.
No jestem, proszę pani, mądry człowiek.
Jesteś mądry człowiek, skoro umiesz sobie znaleźć.
No, proszę pani, wszystko potrafię znaleźć. Ja, proszę pani, filtruję na Brazzersach tak wszystkie filmy, że zawsze znajduję ten, który mnie interesuje.
No widzisz, to teraz jeszcze wejdź na taką stronę pogotowieduchowe.pl.
I co, proszę pani, tam będzie? Przyjedzie zakonnica, proszę pani, na sygnale?
Nie, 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 też możesz sobie z jakimś ojcem albo z księdzem porozmawiać. Przez telefon.
A. Tylko, wie pani, ja zazwyczaj jak rozmawiam z księdzem, to się wywiązuje taka dziwna sytuacja. Bo wie pani, bo jestem czarny, nie? I no ja mam taki czarny kolor skóry bardziej.
Jaki? A kto jest, dlaczego masz czarny kolor skóry?
No bo tata jest cyganem, a mama jest Ormianką z Armenii.
No to nic nie szkodzi.
Wie pani, to jestem taki trochę śniady, taki, no jestem ciapaty, no.
No to nic nie szkodzi. Są ludzie, których ojców mają murzynów i mieszkają w Polsce.
No wie pani, ale takich to, proszę pani, firma likwiduje dobre chłopaki mordy.
Ale to nie szkodzi, że ty masz taką skórę. To bardzo ładny człowiek jesteś, jak masz taką śniadą cerę.
A co, podobam się pani?
No ja nie wiem, bo ja ciebie nie widzę.
A pani ile ma lat?
Tylko wiem, że mądrze mówisz.
A, mądrze mówię.
No pewnie, że mądrze mówisz. Jak umiesz w internecie znaleźć telefon, jak umiesz w internecie wyczytać, to znaczy umiesz sernik upiec, umiesz to, to znaczy, że jesteś mądry człowiek.
Dziękuję. No i proszę pani, uczę się, bo wie pani, przesłuchałem takiej nuty Życie na patencie, bonus RPK i tam ziomuś mówił, nie przepierdalaj floty na głupoty i ja tego nigdy nie robię. Ja jestem prawilny.
No to bardzo dobrze.
No to piąteczka.
Jeszcze trochę i będziesz musiał założyć, pójść z domu, bo będziesz samodzielny, będziesz miał 18 lat i możesz już nie być, nie słuchać się taty, mamy i być samodzielny.
Wie pani, prawie mnie ostatnio wyrzucili, jak się tata dowiedział, że dziewictwo straciłem.
Że co?
Że straciłem dziewictwo.
No jak ty to straciłeś?
No z dziewczyną, proszę pani, na imprezie.
No to a potrzebne ci to było? Ona ciebie namówiła do tego?
Tak.
Ona ciebie namówiła?
Mhm.
No i co, i jak, zadowolony byłeś z tego?
No spuściłem się, proszę pani, zawsze, bo jest, to chyba zawsze jest uśmiech na twarzy.
I to raz jeden było, czy więcej razy?
No najpierw raz, potem tak 15 minut przerwy, bo mi nie stawał i potem znowu mi stanął i jeszcze raz, dwa razy.
No ale ty wiesz, że z takiego stosunku może być dziecko, począć się dziecko.
Proszę pani, ja miałem prezerwatywę wypraną od taty, więc nie groźne mi takie rzeczy.
Prezerwatywa nie chroni przed tym. Ty masz dopiero 14 lat, już możesz być ojcem.
Proszę pani, Ale proszę pani, ja wziąłem prezerwatywę od taty, bo miał schowaną, wyprałem, proszę pani, powiesiłem, wysuszyłem i zabezpieczano.
Prezerwatywa nie zabezpiecza człowieku. A ta dziewczyna ile ma miała lat?
11 albo 12, nie pamiętam.
No i co, podoba ci się to?
No, podobało mi się, proszę pani. Chciałbym powtórzyć, ale nie mam dziewczyny teraz, że tak powiem.
No ale jak ty, jak będzie dziecko, to jak będziesz go, gdzie będziesz mieszkał z nią i z dzieckiem i jak?
Proszę pani, tak jak Katarzynka, tak jak mała Madzia i Katarzyna z Sosnowca, hyc o podłogę i tyle, no.
Że co?
Że śliski kocyk.
Co ty mówisz?
Proszę pani, śliskie kocyki. Taka teraz nowa tradycja jest.
No żartujesz, dziecko byś zabił?
Nie, proszę pani, ja nikogo nie będę zabijać. Wypraszam sobie.
Co?
Wypraszam sobie, ja nikogo nie będę zabijać.
No ale jak masz stosunek z kobietą, to ta kobieta może począć dziecko i potem urodzić za 9 miesięcy.
No ale proszę pani, zawsze jest aborcja, nie?
Że co?
Aborcja.
No aborcja to jest zabicie dziecka.
A, no to proszę pani, to tam, nie wiem, to zrobimy inaczej. To jak będzie dziecko, to nie wiem. To nie wiem, czy sprzeda się na zachód, na import, eksport.
Matko święta, i ty się przyznałeś ojcu i on dlatego ciebie tak ten?
Tak.
No i słusznie, bo jak można w wieku 14 lat już mieć stosunki z dziewczyną?
A to pani się nigdy nie całowała?
Ja w wieku 14 lat może się całowałam, ale nie miałam stosunku.
A to proszę pani, ale...
Całować to jest co innego, a mieć stosunek to jest co innego.
Czyli nie wolno, tak?
No oczywiście, ale ty widziałeś, znasz tą dziewczynę?
Znam.
Długo już znasz?
No, jakieś 2 tygodnie.
To co to jest 2 tygodnie? A u rodziców jej byłeś?
Nie.
No to trzeba rodziców poznać.
A co ja mam...
Kto to jest ta dziewczyna?
Proszę pani, ona tutaj na osiedlu jest lodziarą, proszę pani, więc ona jest właśnie taką tak zwaną cukierniczką.
Kim jest?
Cukierniczką.
To znaczy ona już pracuje?
Nie, proszę pani, cukierniczka to jest osoba, z którą chłopaki sypiają.
A no widzisz, czyli nie jeden, tylko kilku.
No, kilku jednej nocy ją, proszę pani, potrafi.
Prawda? Dzisiaj ty, jutro inny, pojutrze inny. No i jak taka dziewczyna może być matką twego dziecka?
Tak. A ona nie będzie matką mojego dziecka, proszę pani.
A dlaczego nie? Skąd wiesz?
Bo ja wyprałem prezerwatywę, proszę pani, z wełny i wszystko jest spokojnie.
Prezerwatywa nie zabezpiecza przed poczęciem.
A poza tym, proszę pani, ja jej się spuściłem do ucha, więc nie widzę problemu.
Jak?
No, proszę pani, tak zwany ucho kamszot.
Co?
Widziałem to, proszę pani, w filmie pornograficznym, jak oglądałem, że się do ucha można też spuścić. I to ja to zrobiłem.
A gdzie to było? To w parku, pod drzewem, czy gdzie?
Ale co?
No to ten stosunek miałeś.
A to było u niej w domu, proszę pani.
Aha, u niej w domu. I rodziców nie było?
Nie, spali w pokoju obok.
Proszę?
Spali w pokoju obok.
I co, ty u niej byłeś całą noc?
Mhm.
I spałeś razem z nią?
Tak.
Aha. I jak to naprawdę nie tutaj się spuściłeś tylko w ucho?
No. A co w tym dziwnego?
I co ona na to? I co ona na to? Zaprosiła ci na następną noc, czy nie?
Nie, na następną noc to mnie już nie było, proszę pani, bo ojciec mi wpierdolił. I byłem na tym, na obdukcji.
Twój tato, tak?
Mhm.
Wie pani, on ostatnio się nawet fajnie zachował. Jak wracał z Izby Wytrzeźwień, to kupił mi Coca-Colę, nie? A ja bardzo lubię.
No Amadeusz, ja bym radziła ci zmienić trochę tryb życia. Żebyś skończył szkołę i miał jakiś zawód, żebyś umiał kiedy gdzieś...
A skręty mogę palić?
Ale co ci dadzą te skręty?
O, proszę pani, ja słuchałem firmy, jest taki kawałek, co mówi: weź jointa i zajeb macha, uhu, uhu, ha, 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 ha.
A no to dlatego oni tak mówią, bo chodzi o to, żeby mieć pieniądze, sprzedawać, bo za darmo ci nikt nic nie da.
No ale proszę pani, ale to na przykład sprzedam telewizor z domu, ostatnio obrączkę mamie sprzedałem i mam na towar.
No żartujesz.
Nie.
To ty jest taki dobry już jesteś, taki cwany już jesteś.
No trochę jestem.
No ale skończy się to, bo jak mama zobaczy, że nie ma obrączki, zobaczy, że nie ma telewizora, to milicję wezwie i milicja weźmie cię do ten.
Milicja, proszę pani, milicja nie istnieje od 30 lat.
Co ty powiadasz? <laughs>
Nie ma czegoś takiego jak milicja.
Co? To policja.
Nie ma czegoś takiego jak milicja.
To policja.
No a pani, ja tu widzę, że jakieś tutaj wspomina za czasy za Jaruzelskiego, tak?
No nie, no niestety, jak ktoś kradnie i z własnego domu i kupuje narkotyki, no to niestety będzie aresztowany, no i koniec.
Ja nie kradnę. Ja nie kradnę.
Jak nie kradniesz?
No pożyczyłem.
Od kogo?
Od mamy.
Od na wieczne oddanie.
No kiedyś jej oddam.
<laughs> Do czasu. Mama też się zorientuje.
No to proszę pani, jej jebnę w łeb, no i się skończy zabawa.
No i wtedy na pewno pójdziesz do więzienia.
To nie, zakopię w ogródku koło siostry.
I pójdziesz wtedy do więzienia. Ale jeszcze oprócz tego sumienie będzie ci gryzło.
Nie mam.
Jak to nie masz? Byłeś ministrantem, mówisz, że byłeś ministrantem, a teraz mówisz, że nie masz.
A proszę pani, ale ja byłem ministrantem tylko po to, żeby chodzić na kolendę i pieniądze mieć.
Aha, aha, to tak interesowny jest. No dobra, Mateusz, słuchaj. To wejdź tam na to taką stronę Pogotowie Duchowe, jednym słowem pisane, PL, i tam sobie znajdziesz księdza, który, czy tam ojca, jak zechcesz, oczywiście, jak zechcesz.
Ojca, nowego ojca, proszę pani, jeden mnie bije, jeden mnie wykorzystuje w wannie i nie chce drugiego.
No to nie. Trudno, to księdza weźmiesz. Jak nie chcesz, no to trudno, ja cię do niczego nie zmuszę.
Proszę pani, ja już mam ojca. Niech mi pani tutaj ojców nie wciska, bo to, że mama, proszę pani, sypia ze wszystkimi, to nie znaczy, że mam wielu ojców.
Ale ja wcale nie twierdzę, ja ci tylko radzę.
Pani nie twierdzi, nie, znowu mi jest smutno, znowu mi się smutno zrobiło, znowu będę płakał.
To do widzenia. Do widzenia. Do widzenia. Do widzenia.
Spierdalaj!
Do widzenia.
Spierdalaj! <laughs> Kurwa, jaka tempa, to kurwa wszystko tępe jest.